Hejka wszystkim! Dzisiaj przygotowałam dla Was filmik pod tytułem Pomysły na prezenty świąteczne dla przyjaciółki, siostry, koleżanki, córki, dziewczyny, kogokolwiek. Dla po prostu dziewczyny tak mniej więcej w moim wieku. Mam tu kilka pomysłów, które sama wybrałam, które w sumie chciałabym sama mieć. Wiem, że może niektórzy pomyślą, że jest pierwszy tydzień grudnia, a ja kręcę filmik o świętach. Mikołaj, jakieś wigilia klasowa, Mikołajki klasowe, jakieś... No, wiele okazji po prostu przed świętami, a do świąt zostało 3 tygodnie, więc myślę, że to nie jest jakoś dużo czasu na kupowanie prezentów, więc mam tu kilka pomysłów, jeżeli nie wiecie, co kupić. Więc bez dłuższego wstępu zaczynajmy. Kot Syrena! Jest to bardzo popularna rzecz do kupienia na święta, na urodziny, na amerykańskich stronach internetowych. Ja sama zobaczyłam takie, nawet są takie na polskich stronach, nie wiem, Magia Zakupów, coś takiego. Możecie je kupić na Allegro, możecie je kupić, więc mi się takie coś mega podoba, bo jest po prostu oryginalne, <laughs> śmieszne i myślę, że spodobałoby się chyba każdej dziewczynie. Mikrofon do filmików. Jeżeli chodzi o dziewczynę, która na przykład jest youtuberką, no nie wiem, mi bardzo by się przydał taki mikrofon do filmików, żeby po prostu był lepszy dźwięk, żeby była lepsza narracja, więc na przykład mi by się taki bardzo przydał. I jeszcze jesteśmy jeszcze w tym temacie vlogi, blogi, to karta pamięci, bo czemu nie? Mi na przykład też bardzo przydałaby się taka karta pamięci, bo ona nie kosztuje dużo, 30 zł, coś za taką kartę, nie wiem, coś takiego. A naprawdę przydałaby mi się, bo mam jedną na spółkę z Julią i wiecie, tak dzielenie takiej karty, że teraz ja, teraz ja, to tak wiecie, wszystko jest tak porozwalane. Buty. Jeżeli chodzi o buty, to możecie kupić cokolwiek. Buty, ubrania, wszystko, ale chciałam Wam pokazać buty, które bardzo mi się podobają. Plecak lub torba. Każda dziewczyna lubi w sumie torebki. Ja wolę plecaki, bo są po prostu wygodniejsze. No ale możecie kupić plecak, torebkę, jest wiele do wyboru, więc... Okulary. Okulary przeciwsłoneczne przydają się chyba każdemu. Chyba że ktoś nosi okulary zwykłe, to trudno jest założyć takie. Okulary przydają się każdemu, więc myślę, że to byłby udany prezent. Gramofon lub odtwarzacz do płyt winylowych. Winyl? Nie wiem, jak się nazywa, sorki. W Ameryce bardzo popularne są właśnie takie odtwarzacze, bo są, wiecie, retro, vintage, wchodzą takie do mody. Mi się bardzo podoba takie coś, bo no, wydaje mi się, że lepiej słuchać muzyki z takich odtwarzaczy niż z telefonu czy komputera. I super robi ozdobę do pokoju. To byłby naprawdę fajny prezent. Powerbank. Jeżeli nie macie pomysłu, co kupić, możecie kupić bardzo prosty i dosyć tani prezent, czy jakiś fajny. Powerbanki przydadzą się każdemu, kto ma telefon, więc jeżeli kupicie jakiś fajny, w jakieś śmieszne wzory, one do kupienia są na różnych stronach internetowych, w Polsce jest bardzo dużo takich stron, więc Możecie poszukać. Piżama! Polecam Wam do kupienia takie słodkie, świąteczne piżamy, najlepiej takie onesie, które są słodkie. Paletka do cieni lub jakieś pędzle, cokolwiek do makijażu. Jeżeli dziewczyna, wiecie, że ta dziewczyna się na przykład maluje, to bardzo trafionym prezentem będą właśnie kosmetyki. Bomby do kąpieli. Oczywiście kupujcie je dziewczynom, które mają w domu wannę, no bo po prysznicu tak chyba trochę słabo. Ale jest to dosyć trafiony prezent, bo każda z nas chce się odświeżyć, zrelaksować, więc taka bomba byłaby bombowa. Instax! Ja sama mam swojego Instaxa, poczekajcie. Wydaje mi się, że to jest super prezent dla właśnie takiej nastoletniej dziewczyny. Taki Instax to jest super prezent moim zdaniem. Ja go mam już ponad rok i robi fajne zdjęcia. Oczywiście do Instaxa pamiętajcie, żeby kupić wkłady, przynajmniej jeden wkład, 10 zdjęć. Bilety na koncert. Bilety na koncert nie są jakieś tanie, a właśnie na święta dobrze się sprawdzają, bo jeżeli wiecie, kogo ta osoba słucha, to ostatnio w Polsce jest bardzo dużo koncertów, naprawdę można wybierać spośród wielu, więc bilety na koncert na pewno się sprawdzą. Torby do ćwiczeń. Fajna torba do ćwiczeń z jakimś fajnym nadrukiem czy coś na pewno się sprawdzi. Myślę, że filmik Wam się spodobał. Jeśli tak, to oczywiście dajcie wielką łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał jeszcze, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Myślę, że te pomysły spodobały Wam się. Ja zaproponowałam Wam tylko kilka pomysłów, które moglibyście kupić danej osobie, ale myślę, że Wam się spodobają. Jeżeli nie, to może być to też Wasza tak jakby lista życzeń na święta. Możecie powiedzieć swoim bliskim, że chcecie dostać coś takiego <laughs> bez dłuższego gadania. Linki macie wszystkie podane na dole. Oczywiście wchodźcie na mojego Snapa, Instagrama, Facebooka, Musical.ly. Pa, pa!